Takiego, nie wiem, coś innego, nie L P S. Po prostu kogoś innego. Nie wiem właśnie. Mamy jakiegoś ducha, ale przecież one nie istnieją, nie?
No. Wiesz co?
Podejrzane.
Trochę mnie nastraszyłaś. Wiesz, co ci powiem, Jasmine?
Tak?
Yy, no, bo dzisiaj nie. Yy,
Jak szłaś do mnie, tak zgadnę?
tak.
Mhm.
Yy, z Jasonem szłam i od razu słupki zaczęły latać. No, przewracać się po podwórku.
Aha. To trochę śmieszna sytuacja z tymi słupkami, nie?
No tak, ale prawie mnie jeden uderzył.
A, to już nie.
Tak, prawie mnie jeden uderzył i jakby później, jak już byłam prawie przy szpitalu, to yy, taka, yy, takie dźwięki, najpierw były szelesty, a potem jakby ktoś za, za mną szedł.
Mhm.
Takie, takie pukanie jakby. Takie pukanie, no i bardzo się przestraszyłam, więc pobiegłam z Jasonem.
Co to?
Co to robi?
Nie wiem. Boję się.
Jasmine, to ty coś robisz z łóżkiem?
No nie.
Podnosisz lub coś?
Nie.
No to ja nie wiem. Co to było? No i właśnie takie szelesty słyszałam.
O, właśnie coś takiego też?
Tak, właśnie coś takiego.
I tupoty?
Tak. Tak, właśnie takie coś.
I jeszcze może to? Uuuu.
No.
Uuuu.
Jasmine, to wszystko, ta sytuacja się wydaje taka dosyć dziwna.
Tak. Dziwna.
Nie dziwna, tylko
Może paranormalna.
chora jakaś. Dam, dam, dam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Yellow, czas panią już wypisać. Naprawdę? Tak, już panią wypisujemy. A właśnie. Kiedy mam przyjść na kontrolę? Za tydzień proszę przyjść na kontrolę. Dobrze, a o której? Mm, o szesnastej. Dziękuję. A więc tak, panie doktorze.
Mhm.
Musi pan zapisać panią Jasmine Yellow na wizytę za tydzień o szesnastej.
Dobrze, zapisuję.
Dobrze.
No, do widzenia.
Do widzenia. Jeszcze muszę założyć kapelusz i możemy iść. Dobrze. To idziemy?
Tak.
A właśnie lekarz mówił, że blizna mi trochę długo zostanie, nawet może i na zawsze.
Ale to na pewno nie będzie widać. Pod twoją sierścią piękną i gładką to na pewno nie będzie widać.
No tak, możliwe. Dobra, to idziemy.
Co to było?
Au! Ła! Ła! Mm. A! Kupi słupek. Au! Moja łapa.
Ten słupek cały czas lata.
No wiem, on jest głupi.
O nie! Uważajcie lepiej na siebie.
O! O! O kurde. Co? To co widzisz? O, co to było?
Ała!
O, boli. O. Znowu kamień. No co to było?
Kochanie, jesteś tam? Tak, jestem. Chyba złamałam ogonek. Ała. Chyba jakieś szelesty słyszę znowu. <laughs>
O, o, to było bolesne.
No.
A pamiętacie wtedy, ktoś się zaśmiał?
No, matko.
No to było straszne, ale jednocześnie śmieszne. Takie chyba, wiesz.
No. O, już widać nasz dom.
Chodźcie, idziemy do bramy.
No.
I jemy kolację i pójdziemy spać, co?
Słyszeliście o takim jednym, y, ostatnio widziałam y, na takiej, y, takie coś, że y, tam jakiś Slenderman czy coś takiego.
A takie coś, to okej, dobra. O, będzie znowu jakaś bzdura kolejna.
Albo Bujda.
Tak, właśnie.
Tak, i mm, y, ostatnio mm, czytałam, że Slenderman pozostawia y, o tak, no, osiem y, kartek zostawia i
Tak, wiem. Osiem kartek, tak. Porywa dzieci.
tak, i zabija je, znęca się nad nimi.
Odrywa głowę, tak.
Odrywa głowy.
No i wiesz. I inne rzeczy.
Jest wysoki, bez twarzy niby, ale mam nadzieję, że to nie on, bo, ponieważ ja nie wierzę w Slendermana, ani w żadne inne duchy, albo coś.
O, w mordę.
Co tam widzisz?
To chyba on był.
Mój przyjacielu?
O, w mordę, powiem, powiedziałam to drugi raz.
Dziewczyny, odsuńcie się lepiej.
Patrz tam. Dum, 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 dum.
Co tam stoi?
To on. Brawo. On tam jeszcze stoi.
Oh my god, boję się.
Gdzie on jest?
Nie ma go.
Uuu.
O kurde.
Tam jest.
I kill you.
Oh my god.
I kill you.
Oh my god.
Czemu on mówi? O!
A! Kto to? Chyba Slender. On tam stoi cały czas.
Kto się boi?
Ja.
Ja też. Ja tylko tak dwa procent.
No ja też. Chłopacy są odważni.
I kill you.
On mówi, że nas, że zabije kogoś. Ym, ja, słyszycie jakieś głosy? Bo ja słyszę jakieś głosy.
No to my.
Aha. Dobra.
I hate you.
Nienawidzi nas.
I'm a killer. I'm a killer. I'm a killer.
On mówi, że jest mordercą. Już go nie ma. Gdzie on jest? Nie ma już go.
Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Uuu. Cip, cip. Ratunku! Ratunku!
Już lecę, mała!
Mm.
Trochę się boję, a wy?
Trochę?
Matko.
Trochę się boisz?
No. Co to było?
Ale straszne.
No.
Biedny pisklak.
Mhm.
Dobry był. Na jednego z was. Na przykład na ciebie. I prąd zgaśnie.
Ej, wiecie co? Y, ja idę już chyba do domu, bo to już jest y, dwudziesta trzecia i już jestem bardzo śpiąca. Więc idę do domu, zjem kolację, wypiję ciepłe kakałko i idę zaraz spać.
A ja jestem zmęczona. <clears throat> Ja też. Chodźcie zjeść kolację.